Cześć, z tej strony Daszy i dzisiaj w kalendarzu adwentowym dnia czwartego mamy czołg, w sumie legendę, bo ten czołg był dawany dla beta testerów, jak pamiętam. Jest to M6A2E1 kartofel, czołg ciężki i co mogę w ogóle powiedzieć, oferta standardowa. Pojazd, załoga wyszkolona na 100%, miejsce w garażu, brak złota, brak kredytów, misje razy 5 na punktów doświadczenia, 25 sztuk, rezerwy osobiste brak, wyposażenie brak. I on w standardowej wersji kosztuje 103 zł i 25 groszy. W najlepszym zakupie no to praktycznie to samo dostajemy, tylko że dostajemy jeszcze 5000 złota, 500 tysięcy kredytów, 40 misji razy 5 na punkty doświadczenia, rezerwy osobiste 20 sztuk, wyposażenie też 3 sztuki, ale to wyposażenie do pojazdu. A w ofercie no to w najlepszej kosztuje 197 zł i 11 groszy. A jego wyposażenie to jest ulepszona wentylacja pierwszej klasy, dosyłacz pierwszej klasy, stabilizator oraz rezerwy osobiste. A w samej grze za złoto kosztuje 7000 złota. Moim zdaniem, mimo że to jest czołg legenda, ale nie mamy zbytnio po co szkolić załogi, ponieważ E5 5 załogantów, M103, nie przepraszam, 4, M103 5 załogantów, T32 6, T29 6, M6 6, T1 Heavy 6. Praktycznie nie mamy po co szkolić załogi. Jedynie tylko czołg taki typowo kolekcjonerski. No dobra. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że materiał wam przypadł do gustu. I słyszymy się jutro. Na razie, cześć, hej.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.